Same kierowniki, a robić nie ma komu. Cześć YouTube kolejny raz. Obiecałem jednemu z widzów, że sprawdzimy, czy uda się odkręcić uchwyt od wiertarki. No dobra, więc zapraszam na kolejny filmik o wiertarce. Zapraszam do oglądania. Trochę tutaj bajzel dzisiaj, więc nie patrzcie na to, co jest dookoła, tylko skupmy się na tym, co widać tutaj. Ja może jeszcze włączę jakieś dodatkowe światełka, zawsze trochę jaśniej. Wydaje mi się, że pójdzie to odkręcić. Nie wiem tylko, co jest tutaj w środku, bo jeszcze tam nie zaglądałem, czy to jest skontrowane jakąś śrubką, czy nie. Widzę, że tutaj jest nakrętka, no chyba nie jest ona tutaj bez żadnego celu, tylko po coś ona tutaj jest. Mało tego, w komplecie widzimy, że były tutaj takie różne kluczyki. Między innymi ten największy pasuje właśnie do tej nakrętki dużej. No nie jest to jakiś jakościowy klucz, tylko kawałek blaszki. Pasuje tutaj do tej nakrętki. Nie tą stroną, tą. Ty, nie pasuje. Jak ja to sprawdzałem? Nie no, pasuje, no pewnie, że pasuje. W sumie ta nakrętka jest tutaj luźna, nie? O, ja właśnie nią teraz kręcę. Także nie wiem, czy to jest skontrowane tylko tą nakrętką, czy jeszcze tutaj od spodu. Kurczę, ja muszę to nagrać, bo ja tu nie widzę nic. Może na nagraniu będzie widać. Tak, jest tam śrubka chyba. Czy mi się wydaje? Jest. No to co, spróbuję tą śrubkę wykręcić. Nie wiadomo, czy tam jest prawy, czy lewy gwint, bo często w tych uchwytach jest tam lewy gwint. Zaraz zobaczymy. Tak zrobię. I walniemy to sobie na bok. Może w ten sposób. Ok. No i dzięki temu ja sobie tutaj śrubokrętem tak podejdę. O. I czy to mi tutaj coś da? No nie, normalny jest gwint, ale zobaczcie, jak luźno. To nie było w ogóle dokręcona ta śrubka. Nie była w ogóle dokręcona, bo nie użyłem żadnej siły. Zobaczcie, nawet się nie obróciło. Nawet się silnik nie obrócił. Nie? I wykręciłem tą śrubkę, także gwint jest normalny, prawy. Tak, i teraz już tam nic nie ma. Teraz jedyne co jest, no to jest tutaj właśnie ta nakrętka. Ale ona jest tutaj luźna. I teraz ja nie wiem, czy ją... Nie. No bo jak ja ją wkręcę tak, no to ona teraz jakby kontruje ten...
A teraz jest luźna. Całkowicie luźna. A, no tak, no i teraz by trzeba było złapać uchwyt i go wykręcić. Tylko jak to zablokować? Tym kluczem. No. A, to nie jest na gwint. To nie jest na gwint, to jest na stożek. Tak jak mam tutaj taką starą celmę wielką, całą metalową, to tam jest też na stożek. A, no czyli ja w sumie tej nakrętki to źle użyłem, bo... Zaraz. Tą nakrętką, jak ja bym nią pokręcił w drugą stronę... O, tak, wykręcając tą nakrętkę, ona powinna wypchnąć ten uchwyt. Tak. Wszystko jasne. No, czyli jak ten uchwyt jest tutaj wbity na tym klinie, to ja wykręcając tą nakrętkę w ten sposób, no to ja ją tutaj, ona nam go tutaj powinna wypchnąć, tak mi to wygląda. Tak? Tak, no a tam dalej to już jest, tam dalej już jest łożysko. No. No, czyli nakrętkę sobie wkręcam tutaj tak. To zakładam tak jak było. No i generalnie tą śrubką można to tutaj sobie dokręcić. Ok. No. Także jest ok. To już wiemy teraz, do czego służy ta nakrętka. <laughs> Już wiemy, do czego służy ta nakrętka. Po prostu ją wykręcając tą nakrętkę można sobie wypchnąć uchwyt, bo nie jest na gwint. Ok, to w sumie wszystko.
Więc to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!